Witam Was w kolejnym odcinku. Co właściwie dokończam budować mój dom, bo tylko łazienka, dach i koniec. Ale ta chałupa jest tak piękna dla mnie, że nawet inżynier Minecrafta by jej nie zbudował. Może jak ktoś jest jakimś inżynierem czy coś, to może to słówko mu się nie spodobać. O, patrzcie, teraz sobie zrobię mini telewizorek i go pooglądam. Nie! Zakaz. Szymon, masz budować swoją chałupę. Dobrze. Tu będzie pralnia. Weźmy sobie jakieś przesuwane drzwi. Takie by się najbardziej przydały, bo widać, co jest tak. Takie jakby drzwi ze szkła i takie wakacyjne. Domyślam już się, z jakiego drewna one są. Teraz zrobimy sobie wanienkę. Co to znowu za dźwięki? Jak macie takie dźwięki w Minecrafcie, to jak wam się podobają, to może uwielbiacie dziwaczne dźwięki. Dobrze. Dokończę teraz wannę. Idę się wykąpać. Nie, mam głosy. A, bo z małej wysokości spadłem, dlatego nie pluska. Tu powinien być kibelek. Nie, tu kibelek powinien być. A tu drzwi. Nie, to musi być... No.
Jak to zrobić, by to się otwierało, jak tu jest? Dobra, może być tak. Ej, ale śmiesznie by było, jakby takie wejście do domku jest śmieszne, że jakby taka pułapka. Że z jednej strony lawa i z drugiej, a masz tajną bazę jako domek. Taki troll. To najlepszy troll świata. Dokończyliśmy łazienkę. Teraz nie zrobiłem żadnego wejścia z tego, z góry. To muszę tędy wyjść. Dobrze. No i <laughs> jak to wygląda? LOL. Ktoś może mieć nawet podobną teksturę domu i mu się to może strasznie spodobać. Dobrze. Dobrze. Dokończamy tu. O.
No, stąd to wygląda jak zwykła willa. Z otwartym pokojem dzieciaka. A tutaj... Ej, wiem, co tutaj mogę zrobić. Tajemniczy ryjk. Wiecie chyba, co to jest ryjk. Gdzie się boksują i takie rzeczy. Przepraszam, że beknąłem. Bardzo wiem, że to niekulturalne, ale po prostu odbiło mi się coś. Niedawno piłem orężadę, dlatego. Dobrze. Niedługo dokończę budować te pierwsze piętro dachu. Właściwie będzie to ostatnie, bo jak są piętra, to liczy się od góry. Na pewno to wiecie. Jak macie jakiegoś on czy coś w Minecrafcie, to mogę was informować, co on robi, jaki on jest silny. On ma durne pomysły. Odwzorowałem jego dom na wersji grubszej w Minecrafcie. I zaraz on się tu mi wygeneruje. Teraz go gdzieś powinien. O, tu jest na górze. To gdzieś taki jest jego dom. Czy... Skąd to tu się wzięło? O dobra, żyj ta se tu i tak z tego nie korzystam. O! Czułem się, jakbym na tych barier blokach stał. Bo szybko leciałem i mi się nie zdążyło wygenerować. Ale świat z bariery bloków. Fajne by to było.
Czyli tu skończyłem. Pyk, pyk, pyk. Mógłbym zrobić jakąś bazę czy coś, ale mam jakiś zwyczaj, że nie lubię robić tajnych baz na odcinku. Nie wiem, czemu ja tak mam, ale po prostu. Jak pamiętacie, chyba to był 7. mój odcinek na kanale, gdzie robiłem bazę w Netherze oraz bazę tutaj w normalnym świecie. To pamiętacie, że w normalnym świecie mi się nie udała, ale dźwignią od środka można to zamykać. Mechanizm za bardzo mi nie wyszedł. Odkryję tu. O! No serio? Tą dźwignią można kontrolować to. Zapomniałem, że tylko jedną dźwignią da się. To jakbym musiał, że jak używam tej, to nie można, jakby włączam tamtą i włączam tą. A pamiętacie, że zbudowałem tu akwarium? To mnie ciekawi, bo z każdej strony jest woda, a te rozdymki jakby te zabijają się, coś w tym stylu do zabijania. No, serio muszę wchodzić. To wygląda, jakbym przyjechał po treningu z piłki nożnej do mojej chałupy, tylko bym w garażu wylądował. Nie tak. Dobra. Może poza odcinkiem dokończę dach. No to pa. Pu.